Zygmunt Solorz w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku po raz trzeci w swoim życiu wziął ślub, a tym razem jego wybranką okazała się Justyna Kulka. Mało kto mógł wtedy przewidywać, że wokół kobiety wkrótce potem rozpęta się gigantyczna afera. Dzieci miliardera w niedawnej wiadomości wysłanej do kadry zarządzającej czterech głównych spółek Solorza otwarcie kwestionują kompetencje Kulki i wyrażają zaniepokojenie stanem zdrowia ojca. Według doniesień opublikowanych przez Gazetę Wyborczą Tobias Solorz, Piotr Żak i Aleksandra Żak nie wiedzą, gdzie przebywa obecnie Zygmunt Solorz. Co więcej, powątpiewają w legalność zawartego przez niego w Liechtensteinie małżeństwa z Justyną Kulką. Tymczasem Cyfrowy Polsat w oświadczeniu podkreślił, że spółka działa bez zmian w ramach ustalonych zasad. Spółka z zasady nie komentuje działań swoich akcjonariuszy i nie zajmuje się relacjami rodzinnymi któregokolwiek ze swoich akcjonariuszy. Spółka działa na podstawie statutu, w którym jasno są opisane procedury podejmowania decyzji w spółce, Tomasz Matwiejczuk, rzecznik Cyfrowego Polsatu, przekazał wirtualnym mediom. Niedługo przed pojawieniem się informacji o konflikcie między Kulką a dziećmi Solorza, pracę w zarządzie Polsat Media straciła z kolei Katarzyna Tomczuk, która według Wyborczej jest osobą z najbliższej rodziny właściciela Cyfrowego Polsatu. Menadżerka pracowała dla Zygmunta Solorza od dwudziestu lat, a w opublikowanym na portalu LinkedIn oświadczeniu wyjawiła, że sprzeciwiała się próbom wpływania na politykę biznesową prezesa Zygmunta Solorza, dokonywanych przez osoby trzecie. Swoje zwolnienie w trybie pilnym określa zaś jako mające charakter odwetowy. Z zakulisowych informacji uzyskanych przez Plejadę wynika, że cała sytuacja była dużym zaskoczeniem, wręcz szokiem dla pracowników. Przez ostatnie dwadzieścia lat miałam zaszczyt być częścią niezwykłej historii, pracując dla grupy stworzonej przez wizjonera Zygmunta Solorza, obserwowałam tworzenie się wolnych polskich mediów. Pracując w mediach, wiem, co oznacza odpowiedzialność za prawdę. Odwołanie to było nieoczekiwane, w żaden sposób nieuzasadnione merytorycznie i przeprowadzone w okolicznościach nielicujących z powagą instytucji. Jestem przekonana, iż odwołanie w tym trybie ma charakter odwetowy i jest reakcją na moją stanowczą postawę oraz sprzeciw wobec prób wpływania na politykę biznesową prezesa Zygmunta Solorza, dokonywanych przez osoby trzecie, zapewnia Katarzyna Tomczuk.